Hejo, ja jestem Daia, a w dzisiejszym filmie pokażę Wam trzy najbliższe motywy. Zobaczymy sobie, jakie są tam ubranka, jak wyglądają tła i jakie nowe animacje będą do kupienia. Ale zanim do tego przejdziemy, mam dla Was rozdanie z okazji dwóch tysięcy subów, które zaraz stukną nam na kanale. Do wygrania będą trzy nagrody. Główną nagrodą jest V I P na tydzień, które wyślę Wam przez M S P jeden. Bilet V I P wysłany na konto M S P jeden daje V I P-a też na M S P dwa i na MovieStarPlanet. Dlatego zdecydowałam się właśnie rozdać bilet, a nie kupować sama V I P-a, bo to bezpieczniejsza opcja dla Was. Mam nadzieję, że to nie będzie dla Was problem <laughs> zalogować się na swoje konto na M S P jeden i odebrać ten bilet V I P właśnie tam. Drugą nagrodą są włoski Midsummer wraz z sukienką, a nagrodą trzecią jest maska z pakietu Garden. Aby wziąć udział, wystarczy, że zostawicie łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale oraz zostawicie swój nick w komentarzu. Jeśli nie możecie pisać komentarzy, wystarczy, że polubicie i skomentujecie mój artbook z rozdaniem z okazji dwóch tysięcy subów. Tutaj poprzedni zwycięzca i zapraszam do oglądania. Okej, jesteśmy już w mojej szafie i jak mówiłam, przyjrzymy sobie najbliższe trzy motywy i to, co dodali z przyszłego pakietu, chociaż nie ma to jeszcze tekstury, więc tylko powiem Wam co nieco o tym pakiecie. Też pewności nie mam, czy to jest pakiet, który będzie teraz, czy trochę później, ale no na pewno jakiś przyszły. Mamy tutaj teraz motyw, który nazywa się Monster Core i przyjrzymy sobie te ubranka na postaci, jak wyglądają, chociaż początek nie wygląda najlepiej. To dalej są bardzo ładne itemy, więc zostańcie ze mną tutaj. Mm, to jest całkiem ładne. O, to są spodenki. Wow. Ta sukienka jest urocza, naprawdę śliczna jest. Um. U. To by dobrze wyglądało z tym. Z, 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 z brokatem na ciało.
No, to może wyglądać git, chociaż nie wiem. Trzeba to sprawdzić. O, tutaj mamy, o, to jest też ładne. Podoba mi się to. To mech. To też mech. <laughs> To śmiesznie wygląda na damskiej postaci. O, to jest taki basic. Tu oczywiście musi być coś z logo. Z logo motywu. Mm, mm, mm. To wygląda spoko. Nie wiem, co to za wzór w ogóle śmieszny. Wymyślili sobie na ten motyw, ale wszystko jest w tym wzorze. A tu mamy piękne kroksy. Śliczne są po prostu. Tutaj jest jakiś wąż na nogę. I tu mamy fajne skiety. O, są też męskie. Skiety. Mamy jakąś czapę. W sumie spoko. I tu jest chyba najładniejsza rzecz z tego, z tego motywu, bo jest piercing. I to wygląda tak ślicznie. Jeszcze jak będzie się dało zmienić kolor, to w ogóle będzie cacy. Ale chyba męski lepiej wygląda niż damski. Takie mam wrażenie, ale dajcie znać w komentarzu, co ty myślicie. Ale nie wiem, no jakoś damski jest chyba za blisko siebie, zwłaszcza ten kolczyk w jakimś dziwnym miejscu, jakby był o tu, a nie, wiecie, na policzku. Więc chyba sobie kupię męskie. <laughs> Teraz sobie przejdziemy do urody i zobaczymy, co tutaj jest. A widziałam takie cudowne włosy. Te włosy są tak ładnie wykonane. Te wszystkie kosmyki, które tutaj opadają, takie mega dopracowane. Te włosy mogłyby być nawet w pakiecie. Serio. Jeszcze ta opaska z drutu kolczastego, no wygląda to mega. I pewnie będą za diamenty. A czekajcie, zobaczę. Mogą być za diamenty, ale nie będą V I P. O, tak. Tak wam powiem. <laughs> Te włosy są brzydkie. Po prostu wyglądają strasznie. Nie wiem dlaczego. Dlaczego wy to zrobiliście? <laughs> Co to w ogóle jest? A, dobra, to mam jakieś męskie włosy. Nie, to są damskie. Te są męskie. O, a wyglądają tak samo, więc no. A, tu mamy męskie też. Taki jeżyk. A tutaj chyba już będą włosy z przyszłego, kolejnego motywu.
A kolejnym motywem... Czekajcie, muszę sprawdzić, co to było. <laughs> A, to będzie motyw Angelic. Angelic, czyli aniołkowy. I tutaj są bardzo ładne falbankowe rzeczy, więc też mi się to podoba w sumie. Jeszcze lubię ten kolor kremowy, jest mega ładny. Tu mamy jakiś szlafrok. Nie wiem, czy anioły chodzą w szlafrokach. A, możliwe. To jest bardzo prawdopodobne. To jest piękny gorset, on jest mega ładny. Tutaj są w ogóle jakieś piżamki <laughs> czy coś. O, to też jest ładne. Ogólnie bardzo ładne. Większość tych rzeczy jest ładna, to akurat mi się nie podoba. I wygląda dziwnie dosyć. O, to jest ładne. O, to też jest ładne, chociaż te ciapki tutaj średnio pasują. O, widzę dużo marynarek. W sumie to fajnie. Też spoko. A, ten golfik się nie chce ubrać coś, okej. Jakaś spódnica, miniówka jakaś, ta jest w sumie spoko. Tu mamy długą spódnicę i jakieś spodnie. I jak w tamtym um, motywie było mało dodatków, chociaż były bardzo dobre, to jednak w tym jest trochę więcej. Bo są i butki damskie, męskie, jakieś aureole, skrzydła na twarz, wianeczki i skrzydła normalne, ale tutaj tego nie widać, ale one mają takie fajne tutaj zaczepy. Coś tego. Więc fajne są te skrzydełka. Mamy też uszy. Coś jak te uszy elfa, które są w tym w sklepie. Tylko te są troszeczkę szersze. I, i, i. Mamy też oczywiście włoski. I chyba te są najładniejsze. Te są mega brzydko zrobione. Nie wiem, nie podoba mi się ten styl taki bardzo rysowany. Bez takich, wiecie... No jakoś nie podoba mi się to strasznie. Zobaczmy bez uszu.
Te są ładne. No i tutaj mamy teraz e, nagrody logowania za maj. Czyli e, to, co Wam już pokazałam na mojej karcie społeczności. Oczywiście zrobię też jeszcze pod koniec kwietnia shortsa o tym secie. Jak zwykle. <laughs> Taka przypominajka zawsze się przydaje. Więc ubiorę sobie coś, żeby wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda na postaci. I tak kurteczka jest osobno i sukienka jest osobno, a w męskim jest bluzeczka osobno i spodnie osobno. Jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego, jak to się dzieli. <laughs> Więc tak. Mm. Tu mamy ostatni motyw, czyli motyw Flower Fantasy. I tu też są mega ładne ubranka, tylko takie, wiecie, bardziej już słodko różowe. Więc mamy ładny topik. Ta sukienka jest też mega ładnie zrobiona. To też jest spoko, chociaż pewnie będzie problem z malowaniem tego, kolorowaniem. To jest urocze. No to takie sobie. O, to jest całkiem ciekawe. A to jest chyba... Podobną rzecz już mieliśmy, nie? Tylko że bez tych kwiatków. Chyba podobna rzecz jest już w sklepie. Tylko bez tych kwiatków. Ale mam wrażenie, że coś takiego właśnie widziałam już na M S P dwa. O, dobrze, więc przejdziemy dalej. Tutaj jest jakiś... Wygląda, jakby porobiony z grubego szydełka. <laughs> Taka bluzka. To jest całkiem spoko. Ta jest też ładna. Fajne. I to takie sobie, szczerze. Yy, mech. No i ta nieszczęsna parasolka, którą dodali zamiast świnki. Mech. Dobra, tu mamy ładne spodnie w sumie. Spodenki. Spódniczkę. I wygląda to brzydko. Nie wiem, c-, c-, czemu to tak jakoś dziwnie jest.
Mm. Nie wiem, może w zmienionych kolorach będzie lepiej wyglądać, ale to wygląda słabo. To też jakieś takie mech. Te buty są całkiem ładne, ale chyba są popsute, bo jeszcze tutaj kolorów, kolory się coś nie zgadzają. Mm. Mech, dodatki, wianek, jakaś róża, mech, ale kolczyki no nie są najgorsze. I zostały nam włosy. Mamy tutaj takie różowe, jakieś warkoczyki. O, te są piękne. Mega ładne. Męskie i męskie. O, tu chyba są jeszcze tatuaże nowe z kwiatkami. I to tyle w sumie z tego, co mamy w szafie. Teraz przejdziemy sobie do artbooków. Pokażę Wam tam naklejki, troch, trochę animacji i tła oczywiście. Ok, tutaj mamy tło z motywu Monster Core. To wygląda. Tu mamy ten anielski i kwiatowy. Więc w sumie chyba ten mi się najbardziej podoba. Tu mamy naklejki z tych motywów. O, to jest mega ładne. No to na, z motywu e, kwiatowego wyglądają najlepiej. I takie są najbardziej użyteczne. A raczej. A teraz pokażę Wam trochę animacji. Tu mamy animację nastroju. Będzie w tym Monster Core. Tu mamy jakiś taniec.
Tu chyba będzie w, w anielskim motywie. I na razie to tyle. Miałam wam pokazać zwierzaka z przyszłego pakietu. I oczywiście on jeszcze nie ma tekstury, ale wiadomo, że to będzie lis. Możemy tak przypuszczać, bo jego nazwa to Foxy, co mnie mega cieszy, bo lubię lisy i mam nadzieję, że będzie śliczny, rudy i w ogóle. Mm. Więc jak będzie wiadomo więcej, to oczywiście nagram wam shortsa. Dlatego polecam subskrybować ten kanał i oczywiście brać udział w losowaniu z okazji dwóch tysięcy subów. Na dzisiaj to tyle. Bye!